Spektrum Rozwoju, podcast o zdrowym stylu życia, na który zaprasza Anna Sośnierz.
Super. Dzień dobry, witam ciepło i serdecznie. Tak, już jestem. Jeszcze tylko jedna mała rzecz, czyli jeszcze Instagram i wszystko będzie gotowe. Dzień dobry, witam ciepło i serdecznie. Ania Sośnierz, Online Fitness Coach. Dzisiaj, moja piękna załogo, będę opowiadać o kilku rzeczach. Właściwie myślę, że uda mi się zebrać z 5 rzeczy, które pomogą Ci w tym, żeby zdrowiej żyć i żeby to było łatwiejsze dla Ciebie. Więc myślę, że bardzo fajna rzecz nam się zapowiada, więc jeszcze raz zachęcam do tego, żeby się przywitać w komentarzu. Ja wtedy będę wiedzieć, że wszystko dobrze działa, że sprzęt fajnie funkcjonuje, więc jeszcze raz dzień dobry, witam ciepło i serdecznie. Jest Jolanta, bardzo się cieszę, że jesteś. Dzień dobry. <laughs> Okej, moja piękna załoga, więc Ania Sośnierz, Online Fitness Coach. Co jeszcze ważnego, jesteśmy właśnie dzisiaj w transmisji od poniedziałku do piątku, zapraszam o godzinie 8:30. No dzień dobry, Asiu, bardzo się cieszę, że jesteś, więc super. Więc moja droga, piękna załogo, tak, dzisiaj będę opowiadać Ci o kilku rzeczach, właściwie o 5 rzeczach, które ułatwią Ci na co dzień zdrowy styl życia. Więc nie będę za dużo przedłużać, oczywiście w bio, czy też w opisie tego dzisiejszego live'a można znaleźć link, pod który jak wejdziesz, to dostaniesz za darmo mojego e-booka o tym, jak się odchudzić bez odczucia głodu. Witam jeszcze raz ciepło i serdecznie, zaczynamy. Dobra, jeszcze będzie chwila prywaty, więc opowiadałam Wam wczoraj na live'ie, że dostałam kolejny z cudownych komentarzy o tym, że wyglądam jak dziecko z Oświęcimia, czy w ogóle jak osoba z Oświęcimia i powiem Wam szczerze, co ja robię z takimi osobami. Oprócz tego, że mnie to wkurza, trwa to z 5 minut moje wkurzenie potężne, no to wtedy od razu wywalam osobę ze znajomych, kasuję komentarz i po prostu czyszczę mój feed tak zwany, czyli po prostu wywalam dziadostwo i tyle. Więc od razu mówię, żeby mi takich głupot nie pisać, szkoda życia na to i wiem, że mam tutaj fajną ekipę, która takich głupot nie robi. Więc lecimy teraz już z najważniejszą rzeczą, czyli te 5 rzeczy, które najważniejsze pomogą Ci w tym, żeby zdrowo żyć. Więc pierwsza z rzeczy to jest to i będzie technologia. Pierwsza z rzeczy to jest właśnie to, żeby używać na co dzień aplikacji, która nazywa się Fitatu. I tutaj ta aplikacja w żaden sposób mnie nie sponsoruje, jest to aplikacja, którą ja używam na co dzień, jest i Patrycja, cześć, cześć.
Jest to też aplikacja z załogą moja piękna Fitatu. Ja używam wersji darmowej, natomiast wiem, że ta płatna ma troszkę więcej opcji, czyli można sobie dodawać na przykład ilość wody, jaką wypijasz, co też jest bardzo fajną rzeczą. Co w tej aplikacji właściwie można się nauczyć i po co ona jest? Po to, żeby umieć kontrolować naszą wagę przez ilość kalorii, jaką na co dzień zjadasz. Więc robi się to tak, że po prostu monitorujesz, zapisujesz wszystkie rzeczy, które jesz i pijesz w tej aplikacji. I to jest podobnie jak napisałam w dzisiejszym pierwszym poście. Czyli ja kiedyś wierzyłam we wszystkie głupie rzeczy po prostu, czyli w to, że jedząc śniadanie ja się odchudzę albo przytyję, że to jest najważniejszy posiłek dnia, że po 18 nie wolno jeść, bo te kalorie liczą się podwójnie. Słuchajcie, jakich głupot po prostu, co ja nie przeczytałam, to zawsze to testowałam na sobie i w to wierzyłam, ale no byłam młodsza, miałam mniejszą wiedzę i mniejsze doświadczenie w tej sprawie, więc jak najbardziej zaprowadziło mnie to do miejsca, w którym jestem, w którym nie mówię, że znam się na wszystkim idealnie, natomiast tą wiedzę mam dużo, dużo większą i też umiem to zastosować w praktyce. I Ciebie też do tego zachęcam, czyli właśnie to, że notujemy sobie na co dzień to, co jemy, to już nie zastanawiasz się, czy Ty jesz za dużo, czy Ty jesz za mało, tylko wiesz, bo to jeżeli Ty nie liczysz tego, nie sprawdzasz, to to i tak działa. Więc dużo lepiej jest po prostu wiedzieć i sobie takie rzeczy notować. Więc pierwsza rzecz, która jest potrzebna, to jest aplikacja Fitatu. Jeżeli chcesz opcję płatną, śmiało, jeżeli chcesz darmową, też super. Ważne, żeby ją na co dzień używać. Druga z rzeczy to jest przede wszystkim aplikacja <laughs> kolejna, więc druga aplikacja, którą ja bardzo lubię i którą często używam, to jest aplikacja Zdrowe Zakupy. I ta aplikacja jest na tyle fajna, że ja sobie tam sprawdzam dokładnie, cześć, cześć, sprawdzam sobie dokładnie w tej aplikacji, jakie dodatki są dodawane do jedzenia, które ja spożywam. I to jest tak, że skanuje się w tej aplikacji, tak samo jak w Fitatu, skanujemy kod kreskowy jedzenia, które sobie kupujesz. I tak, ja na przykład uwielbiam pizzę bezglutenową, bez laktozy z Biedronki, którą jadam sukcesywnie chociaż raz w tygodniu i ją uwielbiam, jest po prostu przesmaczna i dodaję jeszcze masę innych dodatków. Natomiast oczywiście jak się to zeskanuje, zobaczy się, że ma tych wartości, jakby tych konserwantów trochę więcej, no to daje to taki impuls do tego, żeby po prostu nie jeść tego codziennie czy na każdy posiłek. Wcale nie mówię, żeby przestać to jeść, czy żeby się obrażać na smaczne jedzenie i przetworzone, Szkoda życia. Po prostu trochę rzadziej jada się takie rzeczy. Więc warto jest sobie na przykład sprawdzić, ja nieraz pijam, cześć, cześć, ja nieraz pijam właśnie energetyki, ale to robię też dosyć sporadycznie, bo w momencie, gdy zaczynam czytać, co w tym energetyku jest, to po prostu wywraca mi się moja głowa i tak myślę, jejku, jak ja mogłam tego pić więcej, czy jeszcze kiedyś mieszać to z alkoholem, chodząc częściej na imprezy, więc to jest straszna rzecz. Natomiast warto jest stosować, czyli ta druga rzecz, warto jest stosować aplikację Zdrowe Zakupy. Ona jest darmową też aplikacją, ja ją stosuję w momencie, gdy coś nowego chcę dodać do mojego jadłospisu, przeskanować, zobaczyć rzeczywiście, co w tym jedzeniu jest. Tam jest kilka skanów darmowych, jeżeli się je szybko wykorzysta, no to wtedy trzeba zobaczyć jakąś reklamę lub prawdopodobnie jest też jakaś płatna wersja, natomiast ja z niej nie korzystam, ale jak chcesz, śmiało. Kolejna z rzeczy, które warto jest używać, to jest jakaś z aplikacji czy z rzeczy, która pomoże Ci monitorować ilość wypijanej wody. No to można by właśnie na spokojnie stosować sobie Fitatu lub po prostu jak już masz ten nawyk bardzo dobrze wyrobiony, no to wypijać tą szklankę wody co chwilę, czyli żeby łącznie chociaż te 2 litry wody do organizmu dostarczyć, więc to jest bardzo fajna rzecz, więc albo sobie można to monitorować, czy to w Fitatu, czy też są bardzo różne aplikacje odnośnie tego, ile tej wody pijemy. Jeżeli chcemy wyrobić ten nawyk, no to bardzo fajnie działają takie aplikacje, dlatego że one Ci powiadamiają, mówią Ci jakby czy tam dźwiękiem wody, czy jakimś innym dźwiękiem, przypominają, żeby wypić kolejną szklankę wody. Tak, to są właśnie takie rzeczy. Jeszcze raz zachęcam, żeby tutaj dać albo serduszko, albo żeby się przywitać w komentarzu, dać znać, jeżeli Ty też używasz jakąś z aplikacji, może jakieś rzeczy używasz, które uratowały Ci właśnie czy to samopoczucie, czy zdrowie, które uważasz, że są naprawdę świetne. O, jest Małgosia, cześć, cześć Małgosiu. Więc to już mamy 3 z ważnych rzeczy. Czwarta z rzeczy, które ja używam, to jest aplikacja do sprawdzenia mojej aktywności fizycznej i jednocześnie do sprawdzenia mojego snu. Więc ja mam taką bardzo prostą opaskę Xiaomi Mi Fit, chyba dwójka to jest, jest już pewnie jeszcze z 5 innych wyższych poziomów. Natomiast ja się do tej przyzwyczaiłam i mam już drugą, czy też nawet trzecią, bo co jakieś 2-3 lata ona mi się kończy swoje życie i wtedy kupuję nową, zamawiam sobie nową. Co jest w niej fajne, to przez to, że ona jest taka maleńka, nie ma za dużo funkcji, to przez miesiąc ona praktycznie działa na jednym naładowaniu, więc bardzo to lubię.
Co jest fajne, to jest też to, że ona pokazuje mi, ile zrobiłam kroków dziennie, więc to mnie popycha też do tego, żeby więcej spacerować, czyli żeby tego spontanicznej aktywności ruchowej było więcej, co jest nam bardzo potrzebne, nie tylko w czasie pandemii, ale w ogóle jest nam to bardzo potrzebne, żeby właśnie nasze ciało szybciej funkcjonowało, żebyśmy były dotlenione, spalamy więcej kalorii, mięśnie strukturalne fajnie pracują, więc to jest bardzo, bardzo ważne. Więc po pierwsze to mi ona sprawdza, po drugie ja też noszę to maleństwo w nocy, więc co ono robi, to jest to, że monitoruje mój sen. Sprawdza mi, o jest jeszcze Halinka, bardzo Cię witam serdecznie, cześć. Sprawdza mi też mój sen, więc rano budząc się, tego dzisiaj niestety nie zrobiłam, sprawdzam sobie tylko ile godzin spałam, ile tego snu głębokiego, więc to jest też taka fajna rzecz i możemy w tym czasie zobaczyć, czy rzeczywiście to, że jesteśmy, czy jesteśmy wyspane, to jest właśnie to, że spałyśmy głęboko, czy spałyśmy długo. Można sobie zaobserwować, czy właśnie potrzebujesz więcej spać, czyli dłużej, więcej godzin i to jest bardzo fajne jako taką datę, żeby rzeczywiście wiedzieć, jak wygląda Twój sen. Jeżeli widzisz, że śpisz za słabo, no to wtedy jest dużo rzeczy, które można zrobić, o których oczywiście, że opowiem innym razem i nieraz już opowiadałam, więc jeszcze to jest jakby ta czwarta już rzecz, a właściwie czwarta i piąta, czyli jakaś z opasek monitorujących ruch, czy też na przykład można wziąć sobie jakąś, czy to zegarek, czy w telefonie krokomierz używać. A druga rzecz, czyli ta rzecz, która pozwala Ci monitorować swój sen. I to jest już taka fajna rzecz, która nie jest oczywiście konieczna, a którą jak zastosujesz, to masz fajną świadomość i wiesz, co można jeszcze ulepszyć, jeżeli chodzi o Twoją regenerację, bo to jest, o, jest jeszcze Basia, bo to jest niezwykle ważne, nie? Ta nasza regeneracja, bo może być tak, że na przykład dużo pracujesz, dużo ćwiczysz, dbasz o dietę, natomiast śpisz bardzo mało, jesteś wiecznie niewyspana, więc ciało nie jest w stanie się zregenerować, więc te wszystkie rzeczy, które robisz na co dzień, niestety, ale ta słaba jakość snu niestety nie pozwala w osiągnięciu jakiegoś fajnego rezultatu przez to, że się niestety nie wysypiasz. Jest jeszcze Ala, fajnie, nowe osoby się pojawiają, więc moje drogie, te 5 rzeczy, które pomagają właśnie w tym, żeby, właściwie były już 4, które pomagają w tym, żeby mieć, jakby zadbać bardziej o swoje zdrowie, to są tak.
Pierwsza rzecz to była aplikacja Fitatu i tutaj Patrycja napisała, że używa Fitatu w wersji premium, czyli opłaca sobie tam kilka czy kilkanaście złotych miesięcznie, że jest bardzo zadowolona. Druga z aplikacji to jest ta, która się nazywa Zdrowe Zakupy. Bardzo prosta, fajna rzecz, która pokazuje Ci, jakie dodatki są dodawane do rzeczy, które jesz. I tutaj fajnie jest sprawdzić jakieś chipsy, które nieraz każdy z nas je, czy właśnie jakieś napoje gazowane czy niegazowane. Tutaj fajnie jest mieć po prostu taką wiedzę. Trzecia z rzeczy to jest właśnie, trzecia i czwarta, to jest jakaś aplikacja, o, jest i Julka, cudownie, to jest taka aplikacja do mierzenia Twoich kroków aktywności spontanicznej, więc ja używam tej opaski Xiaomi Mi Fit, super. Kolejna z rzeczy to jest jeszcze aplikacja, która sprawdza Twój sen, czy dobrze się regenerujesz. W Stanach jest teraz bardzo modna taka opaska Whoop i ta opaska rzeczywiście, ona nie ma żadnego wyświetlacza, ona bardzo mocno monitoruje Twoje tętno, jak głęboko śpisz i bardzo fajnie sprawdza nie tylko właśnie tą aktywność, ale sprawdza przede wszystkim Twój poziom regeneracji. Ale jeżeli to ona jest bardziej u sportowców zawodowych stosowana, u standardowej osoby, która chce zdrowiej żyć, to wystarczy w zupełności taka prosta opaska, czy jakiś tam zegarek, czy opaska monitorująca tętno i aktywność ruchową, to już jest super. Jeszcze taka ostatnia z rzeczy to jest to, co ja używam na przykład, żeby zapisywać swoje treningi. To już jest to, że zapisuję sobie w zwykłym notatniku w moim telefonie właśnie jakie robię treningi, jak się po nich czuję i to jest też bardzo pomocne w tym, żeby rzeczywiście za często nie omijać treningów i żeby mieć porównanie, jeżeli chodzi o ciężary, o liczbę powtórzeń, o wydolność, to jest też bardzo fajna rzecz, czyli zwykły notatnik i to już są właściwie wszystkie rzeczy, jakie ja używam. O właśnie, bardzo dobrze, że napisałaś Magasza o tym, że używasz Samsung Health. To jest też bardzo fajna z rzeczy, z takich aplikacji, które działają całościowo. Ja mam iPhone'a, więc ja używam Apple Health, chyba tak to się nazywa. Każda chyba z firm produkujących telefony, oni mają taką osobną aplikację do monitorowania twojego zdrowia, twojej wagi. Jeszcze nie mówiłam o tym, że bardzo fajnie jest nawet w Fitatu notować sobie, No właśnie, Ania napisała, że zapisywanie bardzo pomaga się motywować. No to jest właśnie to. Więc jeżeli chodzi właśnie o Apple Health czy Samsung Health, też jest bardzo fajne, czyli zdrowie. Bardzo fajne są to z dodatków właśnie do naszych telefonów, które pomagają nam sprawdzać wagę, sprawdzać to, jak dużo się ruszamy, jak się wysypiamy i to nam daje też taką wiadomość zwrotną i wiemy wtedy, czy warto jest jednak przyłożyć większą uwagę do ruchu, do snu, czy właśnie do tego, co jemy. Więc reasumując, jest tych rzeczy, wyszło nawet 6. I lecąc od ostatniej, będzie to Apple Zdrowie czy Apple Health, kolejna z rzeczy, zwykły notatnik, gdzie zapisuję sobie treningi. Wcześniej były dwie rzeczy, czyli krokomierz i jakaś aplikacja, która monitoruje sen. Wcześniej były zdrowe zakupy, Fitatu i to są wszystkie fajne rzeczy, które ułatwiają nam zdrowy styl życia. Jeżeli masz jeszcze jakąś z aplikacji, którą używasz na co dzień lub sporadycznie, to też zapraszam, żeby o niej napisać. Jeszcze jedna rzecz wpadła mi do głowy, czyli jest jeszcze aplikacja, ja jeszcze używam dwóch. Jedna, o właśnie, Ania napisała, że ma zegarek monitorujący aktywność w dzień i jakość snu, chociaż go w nocy ściąga, bo wysypia się świetnie. No i rewelacja, bardzo się cieszę. Dlatego ja teraz też nie sprawdzam co noc, bo właśnie mocno się wysypiam i nawet nie potrzebuję tego monitorować, bo i tak wiem, że fajnie się regeneruje. Więc jeszcze dwie takie rzeczy na samo zakończenie dla tych, którzy zostali. To jest jeszcze jedna aplikacja, którą ja bardzo często używam, nazywa się Insight Timer. To jest aplikacja, przy której ja medytuję, czyli odlicza mi ona tam 10 minut, na zakończenie jej rozpoczęcie jest taki gong potężny w międzyczasie, albo bez dźwięku, albo z dźwiękiem. Słucham sobie właśnie jakichś dźwięków przyrody lub bez dodatkowych dźwięków, po prostu medytuję na spokojnie. I jeszcze jedna z rzeczy, którą kiedyś częściej stosowałam, aplikacja taka dosyć prosta, nazywa się Vora, przez V, Vora. I to jest aplikacja do sprawdzania, jeżeli robimy okresowe posty, to możemy sobie śmiało zapisywać właśnie tam, kiedy był ostatni posiłek, a kiedy pierwszy, więc wtedy też mamy świadomość, jak długo to trwało. Więc to już są takie dwie dodatkowe rzeczy, które też używam, nie codziennie, ale też je używam. Dobra, więc ślicznie dziękuję za dzisiaj. Ach, ale się zakręciłam. Więc jeszcze raz ślicznie dziękuję. Będzie mi bardzo miło, jeżeli przede wszystkim zalajkujesz, skomentujesz, udostępnisz tą relację. Na Instagramie jest taka prośba, że jest bardzo fajna teraz możliwość na Instagramie, czyli żeby zaznaczać i wspierać małe firmy, którą ja jestem, którą ja mam. Więc tam można zrobić tak, żeby na przykład zrobić screenshot z tego czy jakiegoś innego zdjęcia ode mnie z mojego profilu, no i udostępnić u siebie w relacji, zaznaczając Anna Sośnierz, no i polecić mnie jako osobę prowadzącą firmę. Super. Na Facebooku serdecznie też Wam dziękuję. Tutaj można jak najbardziej wziąć i udostępnić tego live'a. Jeszcze raz zapraszam, jeżeli masz ochotę poczytać o tym, jak można się odchudzić bez odczucia głodu, to albo w bio na Instagramie, albo w Facebooku w opisie tego live'a jest tam link, gdzie można sobie wejść, zostawić e-mail i dostaniesz od razu mojego e-booka na swoją skrzynkę pocztową. Oczywiście nieraz może się zdarzyć, że będzie to w folderze spam, no ale trudno, warto jest przeszperać, zobaczyć, na pewno go dostaniesz. Super. Więc jeszcze raz ślicznie dziękuję, pięknego dnia życzę. Mam nadzieję, że ta transmisja była dla Ciebie wartościowa. Dziękuję za Twój czas. Wszystkiego dobrego. Pa! Dobrego dnia, załogo piękna. Dziękuję.